Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, tak jak powiedzieliśmy, spośród komentarzy za ostatni film wybieramy jeden najciekawszy, najbardziej wartościowy, ten, który według nas zasługuje na to, żeby wysłać gadżety, które przygotował dla Was ravenol.
Osoba, którą wybierzemy, będzie przypięta u góry w komentarzu i będziemy prosili, żeby się zgłosiła do nas, żebyśmy mogli wysłać taki upominek.
Tam są wszystkie dane kontaktowe, więc czytajcie pierwszy komentarz przypięty u góry pod filmem. Cześć, witajcie na kanale Automatyczni. Za oknem już ciemno, firma zamknięta, telefony nie dzwonią, więc jest to najlepszy możliwy moment, żeby nagrać dla Was kolejny materiał. Plan jest taki, że dzisiaj postaram się nagrać dwa, może trzy filmy. Pierwszy będzie ciąg dalszy o oleju w automatycznej skrzyni biegów. Dzisiaj skupię się głównie na tym, jak i kiedy zużywa się olej i jak temperatura będzie wpływała na olej, na kolor oleju. Czarny olej to zły olej, to dobry olej i tematy z tym związane. Drugi temat będzie o dynamicznej wymianie oleju, jak klientowi zepsuliśmy skrzynię, robiąc dynamiczną wymianę oleju. I trzeci temat, jeżeli się uda, to będzie odpowiedź na część z Waszych komentarzy do filmu Power Shift, jak przerobić go z pierwszej na drugą generację, tak żeby się już więcej nie psuł. Dla tych, którzy mnie nie znają, to zachęcam, żeby się cofnęli i oglądali też poprzednie filmy, ponieważ wszystko to, co mówię, mówię na podstawie własnego doświadczenia, to jest wiedza, którą ja zgromadziłem. Ja tak robię, nie musicie się z tym zgadzać, nie zawsze musi to być prawda, ta wiedza może się z czasem zdezaktualizować albo zostać uzupełniona o inne tematy. Natomiast na dzień nagrania, dzisiaj mamy 6 października 2022, opowiem Wam o tym, jak pewne kwestie właśnie z tymi olejami związane widzę. Więc zapraszam Was na odcinek. Cześć! No i witajcie w kolejnym dniu. Słuchajcie, nagrałem dla Was materiał, ale jak odsłuchałem później siebie, o czym mówiłem, jak mówiłem, to stwierdziłem, że szkoda Waszego czasu. Można nagrać to bardziej treściwie i przede wszystkim wytłumaczyć pewne kwestie lepiej. Więc jeżeli ja nagrywam to drugi raz, to proszę też skupcie się, możecie się wypowiadać oczywiście w komentarzach, co Wy o tym myślicie, ale troszeczkę musicie się skupić, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Czarny olej to dobry olej czy zły olej? Na podstawie jakości oleju mamy ocenić, czy olej nadaje się do wymiany, czy nie. W poprzednich filmach podawałem Wam w procedurach serwisowych, że producenci podają, jeżeli olej jest brudny, widoczne są oznaki jego zestarzenia, jest mętny, to należy, śmierdzi spalenizną, to należy go wymienić. No i teraz pojawia się pytanie właśnie, kiedy my widzimy, że ten olej nadaje się do wymiany. Pierwsza rzecz, mamy przypadki samochodów, które przyjeżdżają do nas, mają zrobione po 150 tysięcy kilometrów na jednym oleju, olej jest ładny, czysty, klarowny. Przykładek Toyoty, ostatnio mieliśmy Land Cruisera, nie chciałbym skłamać, ale coś, stary samochód, 2005 rok, 8, już nie pamiętam jakie to roczniki były.
Ale pięciobiegowa stara skrzynia, 4 lit, coś, 4,2 litra tam był turbo diesel. Jeszcze na pompie, na zwykłej pompie, nie na Common Railu silnik, to może nawet starszy, może 2000 rok. Samochód miał przejechane 650 tysięcy kilometrów. Przy 400 tysiącach skrzynia biegów była wymieniana. Pierwszy właściciel wymieniał skrzynię na drugą, a bodajże przy 420 około sprzedał samochód. I obecny właściciel jeździł 420 tysięcy kilometrów do 650, czyli zrobił 230 tysięcy, nie serwisując skrzyni, nie wymieniając oleju, nie robiąc totalnie nic. Nie wiemy, czy tamta skrzynia była nowa, czy po prostu to była druga skrzynia używana z niedużym przebiegiem. Tego nie wiemy. Natomiast odkręciliśmy korek, sprawdziliśmy najpierw na bagnecie czysty olej. To pierwsza myśl, o kurde panie, to już jest tam takie szambo, olej nie ma żadnych właściwości, że cały syf jest w skrzyni. Zrobiliśmy płukankę, zrobiliśmy dynamiczną wymianę oleju. Okazało się, że z tej skrzyni nic się nie wypłukało. Olej się nie zrobił ciemniejszy, brudniejszy. Zanieczyszczeń na misce olejowej, na magnesach było niewiele. Delikatny taki pył grafitowy, czyli standardowe zużycie. Generalnie, słuchajcie, 200 tysięcy kilometrów zrobione na jednym oleju i po kolorze w życiu byście nie powiedzieli, że cokolwiek z tym olejem było nie tak. Więc byśmy powiedzieli, no to na super, hiper dobrym oleju jeździła, na pewno oryginalnym Toyoty albo Aisinowskim, japońskim, bo Japończycy robią najlepsze oleje, bo z takimi opiniami też się czasami spotykam. Więc no tak można by było powiedzieć, no ale pytanie, czy to jest prawda, tak? Ja Wam podam przykład samochodu, żebyśmy zobrazowali. Na naszym samochodzie mamy Skodę Roomster, kupiliśmy 3 latka, miał 120 tysięcy przejechane, pierwsza wymiana oleju na 30, na 60, na 90 trzecia. My kupiliśmy na 120, my robiliśmy wymianę oleju w silniku. Olej ciemny, brudny, w silniku pełno nagaru, zrobiliśmy płukankę, zalaliśmy ravenolem, pojeździliśmy chwilę. No i teraz pierwsza rzecz nasuwa, jaka rzecz się nasuwa? No, interwały były za długie, ale to olej musiał być gówniany, że tak po prostu, że taki czarny był i tyle syfu w silniku. No ale skąd wiemy, że olej był gówniany? Może ten samochód jeździ tylko i wyłącznie dlatego, że olej był bardzo dobry. I ten bardzo dobry olej spowodował, że przy tych mega długich interwałach wymiany ten samochód jeszcze dycha. A może układ chłodzenia był niewystarczający i nawet ten super, hiper, mega dobry olej, który normalnie mógłby jeździć prawie że w Formule 1, w racingowych samochodach, silnikach, on się tak bardzo degradował. I dlaczego tak mówię? Dlatego, że my zaczęliśmy robić eksperymenty na tym samochodzie. Ravenola lejemy do wszystkich swoich samochodów, do wielu silników. Natomiast, no wiecie, żadnym samochodem nie zrobiliśmy jeszcze powiedzmy 100-150 tysięcy kilometrów tylko na Ravenolu, żeby porównać, czy tam na Ravenolu i na innych, żeby mieć takie miarodajne porównanie. Ale o co mi chodzi? Przeszliśmy na Ravenola, wypłukaliśmy silnik, no i olej bardzo szybko zrobił się ciemny.
Zrobiliśmy znowu tam powiedzmy 5000 km, płukanka, czyli u nas płukanka to jest pół litra nafty do tego silnika, tam wchodzi 3 litry oleju, więc ja dolewam pół litra nafty normalnie na żywca, silnik chodzi z 15 minut na biegu jałowym, później jeszcze z kilometr, 2, 3 km przejażdżki, no wiadomo, że bez pałowania, ale po prostu sobie jedziemy się przejechać i wtedy spuszczamy olej. Olej ciemny, brudny, jak z diesla, po 5000 km. No to co, wlewamy jeszcze raz płukanka. I generalnie przepłukaliśmy ten silnik, ale okazało się, że ten olej, nawet ravenol 10 tysięcy kilometrów to nie chce wytrzymać. No i co? Powiedzielibyśmy, ravenol gówniany. No pytanie, czy ravenol jest gówniany, czy z tego silnika dalej wypłukuje się to, co w nim jest, czy może interwały wymian są za długie. No ale ktoś powie 10 tysięcy kilometrów, po 8 tysiącach olej się robi czarny, no niemożliwe. Ale słuchajcie, możliwe, dlatego że ten samochód to jest nasze firmowe Ferrari. Czyli ja wsiadam w ten samochód i jadę na przykład z Nowego Sącza na szkolenie. Ostatnio jechałem do Koszalina. To teraz wyobraźcie sobie, że do Koszalina, czy wracałem z Koszalina. Z Koszalina droga jest taka, i poprowadziła mnie nawigacja, pokazała najdłuższą, ale najszybszą drogę. Na Szczecin i mam ekspresówkę ze Szczecina, Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, na Wrocław, cały czas ekspresówka do Krakowa, no ekspresówki autostrady, do Krakowa mam autostradę i później mam Zakopiankę. Więc teraz weźcie pod uwagę, że jechałem 9 godzin, przy czym z tych 9 godzin to tylko ostatnia godzina to była droga poza ekspresówkami. Bo cały czas jechałem ekspresówkami, autostradami, czyli ciupałem 140, obroty silnika on ma 4200 przy 140 mniej więcej, jak się tak jedzie. Dopiero jak w Krakowie zjechałem na Zakopiankę, to powiedzmy, że tam macie pół godziny Zakopianką, to się jedzie trochę wolniej. I z Zakopianki w Lubniu, jak skręciłem do siebie, no to tam około godzina jeszcze. Czyli wyobraźcie sobie, że odliczmy 2 godziny. Przez 7 godzin ten samochód pracował z przerwami tylko na tankowanie, no bo to jest 1,4 na gazie, my jedziemy, no tam 300 parę kilometrów się robi na butli, więc powiedzmy, że niech będą 3 przerwy na tankowanie, czy 2 przerwy na tankowanie po tam 10 minut, a tak to 7 godzin non-stop, 4000 obrotów, 4000 obrotów. I my stwierdziliśmy, że po prostu tam układ chłodzenia silnika jest niewydolny i olej się przegrzewa. Założyliśmy dodatkową chłodnicę oleju. I teraz problem czarnego oleju został wyeliminowany. Ale to znowu mam nadzieję, że zobrazowałem Wam, że jak ktoś, a są takie filmy na internecie, jak ja oglądam, to mój idol póki co, może nie idol, ale numer 1, którego wytypowałem, to zmienił olej na Ravenola w jakimś tam samochodzie w Hondzie i zauważył, że samochód mu pali tam chyba 0,7 litra więcej na 100 km po wymianie oleju. A wcześniej na innym oleju było lepiej. I ravenol jest zły, bo na Ravenolu samochód pali 0,7 więcej. I słuchajcie, ja rozumiem, że na różnych olejach samochód będzie palił więcej lub mniej i to się może stać, ale tutaj nie było żadnej refleksji nad tym, że być może to, że samochód pali więcej, To dlatego, że ma olej inny, w cudzysłowie gęściejszy, bardziej lepki i może to jest lepiej dla silnika. On pali więcej, ale ten silnik jest lepiej chroniony. Słuchajcie, testów jest masa, no już nie wywołując do tablicy. M4K robiło test, cała taka wielka tablica, zamrozili to, zrobili test zrobiony. Trzeba powiedzieć, że jak na warunki takie standardowe, warsztatowe, nielaboratoryjne, to mega dobrze i mega profesjonalnie. Powtarzalnie zrobili, obracali to, wszystkie fiolki zamrożone. Tylko że tam znowu nie było interpretacji wyników. Były podane wyniki, były podane czasy. Co do pomiarów też bym się kłócił i tam nawet w komentarzach ludzie pisali, faktycznie to może troszeczkę było źle pomierzone, ale przede wszystkim nie ma wyników. Bo to, że ten pęcherz w jednej fiolce przeleciał szybciej niż w innej, to my nie wiemy, jak według tej normy ma być. Czy ta norma dopuszcza, że on miał przelecieć przez 5 sekund, 5 do 10, czy 10 do 15, więc my z tego porównania nic nie wiemy. Teoretycznie sugeruje się, że ten olej, który był ostatni, tam akurat nie piję do Ravenola, bo ravenol był gdzieś tam w połowie stawki chyba. Ale ten olej, który był ostatni, czyli najdłużej, czyli miał najwyższą lepkość, czyli najmniej dociera do silnika, do góry silnika, nie dosmaruje go, to teoretycznie ten olej mógł być najlepszy, bo według normy takie parametry mają być. No tego nie wiemy. Z drugiej strony profesor Chris ostatnio nagrał odcinek, że nie ma czegoś takiego jak rozruch silnika na sucho, tak? Więc czy ten olej dostanie się tam po sekundzie, czy po 4 sekundach, to nie będzie miało żadnego wymiernego takiego znaczenia dla silnika. Więc o co mi chodzi, zmierzając do sedna? Ten gościu od Hondy później tam wyszło za pół roku chyba, że jak ustawiał luzy zaworowe, to faktycznie ustawił je bodajże ciasno, a teraz zrobił je na większych luzach i spalanie na Ravenolu wróciło do normy i tak dalej. Ale to nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, że ludzie podają pewne informacje bez interpretacji. A tu jest bardzo ważna interpretacja, żeby zinterpretować, podać całą masę warunków brzegowych. Dlatego jak ja Wam mówię, na przykład na szkoleniach z dynamicznej wymiany oleju mówię, że raczej robimy tak i tak i tak i zaobserwowaliśmy, że jest tak i tak, to za każdym razem dodaję. Ale to są nasze subiektywne obserwacje, ponieważ nie ma dwóch takich samych samochodów, do których mógłbym się odnieść. I teraz, idąc do tego czarnego koloru oleju, zobaczcie na wykres, który Wam przedstawiam. Tutaj akurat mamy temperaturę oleju silnikowego. No wybaczcie, nie miałem czasu, to ja to chamsko po prostu w Paincie przekonwertowałem temperaturę oleju z Fahrenheitów na stopnie Celsjusza. Ale zobaczcie, że najbardziej optymalny zakres pracy oleju, czyli gdzie mamy najdłuższe przebiegi, to jest temperatura 80-90 stopni Celsjusza. 80-90. Taką temperaturę powinien mieć silnik. Jeżeli mamy niższą temperaturę, jest za zimno, pojawiają się zanieczyszczenia, substancje kwasowe, zasadowe, różnego typu szlamy, sadze będą się osadzały. Jeżeli ktoś jeździ w mieście, bardzo dużo w mieście, na krótkich odcinkach, silnik się nie dogrzewa, to w zimie zobaczycie, że odkręcacie korek od oleju, a tam jest masło, bo nawet woda z oleju nie odparowywuje, opary benzyny, ropy nie odparowywują, a przedostają się zawsze w niewielkiej ilości, ale przedostają się do silnika, jak DPF jest wypalany. I to wszystko nie ma warunków, żeby odparowało. Natomiast skupiajmy się dalej. Zobaczcie, że mamy 100 tysięcy mil podane dla temperatury 90 stopni Celsjusza. Więc to jest odpowiedź dla tych wszystkich, którzy się pytają, jakim cudem ciężarówka robi tyle tysięcy kilometrów, 60, 80, nawet chyba 100 tysięcy kilometrów robią na jednym oleju. Ano dlatego, że tam jest ściśle kontrolowana temperatura oleju silnikowego. Ano dlatego, że tam dużo więcej jest tego oleju niż go potrzeba. Weźcie pod uwagę, że taki dwulitrowy silnik standardowo ma 4 do 5 litrów oleju, ale jeżeli to jest dwulitrowy silnik w wanie, to tam wchodzi 10 litrów oleju. Zobaczcie, ile większy jest ten układ, żeby interwały wymian były mniejsze. No to pytanie, wlewać 5 i wymieniać częściej, czy wylewać 10 i wymieniać rzadziej? No, już nie zastanawiajmy się nad tym, bo zaczniemy błądzić, ale 100 tysięcy mil to też nie wiem, jakie to są dane, natomiast z czego to jest wyliczone, może to są dane obliczone tylko, ale zobaczcie, że jeżeli ja podskoczę z 90 do 100 stopni Celsjusza, to ze 100 tysięcy dystans zmienia się na 25, na 30 tysięcy. Trzykrotnie zmniejsza się tak jakby przebieg pojazdu, czyli interwał wymiany tylko dlatego, że temperatura podskoczyła o 10 stopni. Podbijmy następne 10 stopni, czyli ze 100 tysięcy zjeżdżamy już do 12, do 15 mniej więcej. Czyli ze 100 do 15 to jest sześciokrotnie skraca się interwał tylko dlatego, że temperatura podskoczyła o 20 stopni do góry. No i co, moglibyśmy się nad tym rozczulać, nas nie interesują silniki, bo ja ekspertem od silników nie jestem, nas interesują automatyczne skrzynie biegów i zobaczcie, jak to wygląda w automatycznej skrzyni biegów. Jeżeli przyjmiemy sobie, że to jest taka granica, gdzie te przebiegi mamy największe, mamy 100 tysięcy, 50 tysięcy, 50 do 100 tysięcy kilometrów, to zobaczcie, że temperatura, z którą skrzynia musi pracować, to jest takie 65-90 stopni, przy czym widzimy 80 jest najbardziej optymalne, przy 65 ten interwał lekko się skraca. Czyli jak skrzynia jest niedogrzana, to też nie jest dobrze. 90, no to tutaj mamy skrócenie już tego interwału, no ale powiedzmy to jest dalej 50 tysięcy mil. Ja tam chyba wcześniej powiedziałem kilometrów. Mówimy tutaj w milach, natomiast nie są ważne wartości, ile tu jest podane, tylko ważna jest właśnie interpretacja tego, że zobaczcie, jak bardzo interwał wymiany zależy od samej temperatury oleju.
Czyli nieważne, czy my tu przejmiemy kilometry czy mile. Zobaczcie, że nie da się określić, co ile wymieniać olej, bo od samej temperatury już mega, mega to zależy. Więc teraz, jeżeli my zakładamy, że mamy temperaturę oleju utrzymaną na tym optymalnym poziomie 80-90 stopni Celsjusza, to jeżeli macie skrzynię biegów, która się przegrzewa i łapie z 90 złapie 104 stopnie Celsjusza, to ze 100 tysięcy mil jedziemy na 20. Zobaczcie, czterokrotnie skraca się interwał wymiany. Jeżeli podskoczymy na 115, to mamy 10 tysięcy mil, czyli ze 100 tysięcy w 80 stopniach to mamy 90, 100, 110, 30, 35 stopni. Jak się podniesiemy, a powiedzmy od tego optymalnego zakresu tutaj, gdzie 115, 120, 110, to jest już dużo, ale ogólnie byśmy machnęli ręką, to jest dobrze jeszcze, to tam do 150 to jest daleko. Zobaczcie, dziesięciokrotnie ze 100 tysięcy do 10 tysięcy. Dziesięciokrotnie skraca się interwał wymiany, a tu już nie mówimy o przypadkach, że ktoś jedzie na przykład, ciągnie przyczepę, nie ma dołożonej chłodnicy u siebie w samochodzie i ma 120-130 stopni Celsjusza, no to zobaczcie, że mamy 5000, czyli dwudziestokrotnie skraca się interwał wymiany. Czyli te dane, które ja Wam podawałem w poprzednich filmach, one nie są wyssane z palca. Tak po prostu jest. Więc ja zachęcam do tego, zakładajcie sobie dodatkowe chłodnice oleju. To jest temat, który bardzo mocno, żeby zobrazować, o co chodzi. Wyobraźcie sobie aisinowskie skrzynie sześciobiegowe, TF80SC i cała ta rodzina tych skrzyń. Ludzie biją pianę w internecie, na forach, niestworzone rzeczy wypisują. Po wymianie oleju skrzynia zaczęła szarpać, bo wykasowali mu licznik cykli przegrzań, a nie zrobili adaptacji i nie odpowietrzyli elektrozaworów, a tam trzeba odpowietrzyć elektrozawory. Ludzie takie głupoty wypisują. Ktoś tam wrzuca filmiki, pokazuje, że on właśnie, skrzynia zaczęła mu szarpać, ale jak ten licznik cykli przegrzań zapisał sobie jego wartość i później wpisał tą wartość, którą miał, to ona nie szarpie, a jak wykasował do zera, to ona szarpie. No, my robiliśmy testy nawet u mojego znajomego i patrzyliśmy na to. I w jednym samochodzie ten licznik stoi w miejscu, się nie zmienia, w innym samochodzie nie wiadomo i w jaki sposób się zmienia. I jeszcze w innym samochodzie patrzyliśmy, przepisywaliśmy, zwiększaliśmy go, zmniejszaliśmy, zerowaliśmy. Nie było żadnych różnic na pracy skrzyni biegów. Jeżeli skrzynia biegów jest zepsuta, to jest po prostu zepsuta. I nie ma znaczenia, co ty tam wpiszesz. Będzie szarpała, koniec, kropka. I już znajomy się doktoryzuje właśnie, analizuje, myśli, co robić. Bo jak się skrzynia mocno zagrzeje, czyli złapie powiedzmy te, jak testerem patrzyliśmy, no to powyżej 110 stopni, już jak ją tak zgrzaliśmy, zaczyna się właśnie kopanie, zaczynają się problemy z redukcją, ze zmianą w górę, zatrzymuje się i jest takie dup, takie uderzenie, jak rusza na przykład ze światła, to jest takie mocne szarpnięcie. I okazuje się, że wystarczy temperaturę oleju zbić do niższych wartości. Wystarczyłoby dołożyć chłodnicę oleju, która zbije temperaturę, patrzy na wykres z tych 110-115, czyli patrząc na zużywanie się oleju samo, to są już bardzo trudne warunki, zbić do 90, zbić do 80, czyli dołożyć dodatkową chłodnicę oleju.
Fakt, masz skrzynię biegów, tam coś jest zepsute, tam się przycinają elektrozawory, tam może coś już się uszkodziło, ale ona działa, ona ogólnie zmienia biegi w optymalnych warunkach, tych idealnych, ona zmienia biegi dobrze. Ma 30% żywotności jeszcze przed sobą, więc spraw, żeby ona pracowała w optymalnych warunkach, nie będziesz musiał robić remontu. Czyli obniż temperaturę pracy skrzyni biegów. To jest taki lifehack, o którym ludzie totalnie nie myślą. I teraz, no znowu, jak ja tam wrzuciłem shorta bodajże, że dorabiam sobie adapter pod chłodnicę, to od razu by tam kilka komentarzy, że tak, ale nie ma termostatu, to skrzynia będzie się nie dogrzewać i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, takie testy, ja zrobiłem trochę testów u siebie, idzie zima, więc jeszcze potestuję to na samochodzie. Jak jechaliśmy do Frankfurtu, to z Piotrkiem dyskutowaliśmy. On mówi, że zakładają chłodnicę całkiem zewnętrzną, to zimą skrzynia i tak szybko łapie temperaturę. Łapie temperaturę i 50-60 stopni łapie. Nie zagrzewa się do 80-90, ale 50-60 złapie nawet zimą i też w miarę szybko. Bo jak jest skrzynia zimna, to powiedzmy konwerter mocniej zagrzewa wtedy olej, lock-up się tak nie zapina i tak dalej. Są inne funkcje realizowane. Natomiast zobaczcie, 90 stopni to jest przebieg 50 tysięcy mil, 80 stopni to jest 100 tysięcy, przy 65 to jest tam, nie wiem, 90 tysięcy mil. Więc nawet gdybyśmy tutaj obniżyli temperaturę do 50 stopni Celsjusza, to się okaże, że to i tak pewnie będzie 50 tysięcy mil, 30 tysięcy mil. Więc, bo odkładają się tam jakieś substancje i tak dalej. Więc jeżeli ja dołożę chłodnicę i nawet nie założę termostatu, ale skrzynia mi łapie 50-60 stopni zawsze, to ja jej nie przegrzewam. Jeżeli nie przegrzewam, to może ten interwał jest krótszy, bo skrzynia jest niedogrzana, ale zobaczcie tutaj, fluid fatigue, czyli zmęczenie oleju następuje bardzo szybko powyżej 100 stopni. Zaczyna się pienić jakieś tam substancje, vanishes foam, to nie wiem, jakiś tam foam, czyli forms, nie wiem, piany, inne rzeczy, może kwasy jakieś się tam wydzielają, już nie wiem, co to są, znaczy. Varnishes, seal hardened, czyli uszczelnienia twardną. Zaczynają się pojawiać poślizgi na elementach ciernych. A jakbyśmy sprawdzili jeszcze właśnie tutaj dla silnika, to zobaczcie, że powyżej 150 stopni Celsjusza, powyżej, no tutaj mamy powyżej 150 stopni Celsjusza bearing melt, czyli okazuje się, że zaczynają się panewki już podtapiać w silniku, w wale korbowym, a skrzynia biegów też ma panewki mosiężne i inne. Więc jakby nie było, to lepiej jest nie dogrzewać skrzyni, niż przegrzewać. Nie mamy problemu z degradacją tak szybką oleju, nie mamy problemu z panewkami, nie mamy problemu z twardniejącymi uszczelnieniami, z jakimiś tam pianami i tak dalej. A później przychodzi lato, czy tam przyjdzie dłuższa trasa, skrzynia złapie temperaturę, dogrzeje się, to wszystko, co było w oleju, odparuje. Więc ja zachęcam wszystkich, już kończąc, zamiast kombinować, Na różne sposoby, przysyłać dobre konwertery, dobre, bo jeszcze sprawne, jeżdżące, zamiast regenerować dobre skrzynie biegów, wymieniać elektrozawory, świrować, kombinować. Pomóżcie tym skrzyniom biegów, żeby one pracowały w optymalnych zakresach. Przykład, może wrzucimy kartę, jest film, Maciek nagrywał film Iveco ze skrzynią 8 HP, która zrobiła, ja już nie pamiętam, ponad 300 tysięcy kilometrów na pewno, tylko nie wiem, czy 300, czy bliżej do 400, ale ponad 300 na jednym oleju, bez wymiany oleju. I ktoś powie, no to nie trzeba wymieniać oleju. A co najlepsze, awaria była dlatego, że strzelił tłok. Czyli wymiana oleju nic by nie zmieniła, ten tłok i tak i tak by strzelił, więc gdyby nie wadliwy tłok, czy tam powiedzmy słaby, który pęka, to może i 400 tysięcy by zrobiła, może i 500 tysięcy by zrobiła bez wymiany oleju. No to nie wymieniaj oleju, tak? No nie. Weźcie pod uwagę, że tam była oddzielna chłodnica oleju automatycznej skrzyni biegów z dedykowanym wentylatorem, który się załączał, czyli niezależnie od silnika, od wszystkiego, tam była kontrolowana temperatura oleju, żeby nie przegrzewać skrzyni biegów. Jak temperatura rosła, to ten wiatrak tam chochlował, żeby skrzynię wystudzić. Był założony termostat, dzięki czemu skrzynia łapała co najmniej tą temperaturę 60 stopni, bo tak termostaty z reguły są ustawione, że musi złapać 60 stopni, dopiero wtedy zaczyna się studzić. Więc patrząc na ten wykres, zobaczcie, że tamta skrzynia zawsze pracowała, zawsze. Przez 90% czasu, jak tylko samochód ruszył, to pracowała w optymalnych warunkach i nie była przegrzewana przede wszystkim. I zrobiła taki przebieg. No więc od tego zależy, od temperatury zależy, więc zacznijcie dbać o swoje samochody. Oczywiście piszcie w komentarzach, jak to u Was wygląda, posprawdzajcie, co Wy robicie, jaka temperatura jest u Was, jeżeli zaobserwowaliście, że czasami macie problemy, jeżeli jest gorąco i czujecie, że gdzieś tam skrzynia zaczyna podślizgiwać, sprawdźcie sobie temperaturę, posprawdzajcie chłodnicę płynu chłodzącego z przodu, wentylatory czy się załączają, czy chłodnica jest drożna. Jak wymyjecie chłodnicę z przodu, to się okaże, że i samochód ma lepszego kopa, bo intercooler lepiej studzi, klimatyzacja <laughs> lepiej działa, bo skraplacz klimatyzacji jest czysty, i silnik, i olej silnikowy, i skrzynia biegów, wszystko pracuje w niższych temperaturach. Weźcie to pod uwagę, zadbajcie, podokładajcie dodatkowe chłodnice oleju, jeżeli jeździcie sportowo, jeżeli ciągacie przyczepy i na pewno to Wam pomoże. A w dłuższej perspektywie nawet zaoszczędzicie pieniądze, bo jeżeli olej pracuje w niskich temperaturach, to dłużej wytrzymuje, czyli dłużej jest ładny, dłużej jest czysty, więc co większe przebiegi możemy go wymieniać. Zamiast wymieniać go co 30 tysięcy, będziesz wymieniać co 50. Zamiast co 50 wymienisz co 60, może co 70. Dalej już bym nie szedł, jak 70 tysięcy. Dla mnie to jest górna granica, bo pomimo, że olej jest czysty, to on i tak stracił swoje właściwości. To jest tylko tyle, że on nie był sfatygowany masakrycznie i obciążany i temperatura przy zmianie biegów nie była zbyt wysoka, ale on i tak jest stary, więc nie ma dodatków, żeby poprawiać jakość uszczelnień, więc tak czy inaczej należy go wymienić. Powiedzmy co 5 lat i 70, 60, 50, 70 tysięcy kilometrów. Ale jeżeli wymieniałeś co 30, bo się robił brudny, bo ciągasz przyczepy, to teraz będziesz wymieniał co 40, co 50 i finalnie nawet na tym zaoszczędzisz.
Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć.